Od 3 listopada będzie obowiązywał nowy rozkład jazdy leszczyńskich autobusów, co zmieni się na poszczególnych liniach. Linia numer 1, dwa nowe kursy, korekty godzin odjazdu w celu uniknięcia dublowania odjazdów linii numer 4 z Zaborowa. Dodatkowy kurs o 7:45 z Rynku Zaborowskiego przez Rzemieślniczą, umożliwiający dojazd do szkoły podstawowej numer 4 uczniom z Zaborowa. Linia numer 2, dwa nowe kursy, korekty godzin odjazdów, skrócenie trasy i czasu przejazdu. Autobusy ominą przystanek Jana Pawła II Dom Rzemiosła w związku z problemami z przejazdem ulicą Lipową. Linia numer 3 i 4, korekty godzin odjazdów. Linia numer 5, zawieszenie na okres zimowy wieczornych kursów w kierunku Kosmonautów. Więcej kursów na odcinku Rejtana, Osiecka Cmentarz. Skrócenie trasy i czasu przejazdu. Autobusy ominą przystanek Jana Pawła II Dom Rzemiosła. Linia numer 6, dwa nowe kursy w godzinach wieczornych, korekty godzin odjazdów. Linia numer 8, korekty godzin odjazdów. Linia numer 9, jeden nowy kurs, skrócenie trasy. Autobusy skręcą z ulicy Zamenhofa w ulicę Kiepury, a następnie w ulicę 55. Pułku Piechoty. Linia numer 10, cztery nowe kursy w godzinach wieczornych, wydłużenie trasy z Galerii Leszno, nowy przystanek przy markecie Castorama przez ulicę Energetyków do ulicy Okrężnej. Linia numer 11, korekty godzin odjazdów. Linia numer 12, popołudniowy kurs BIS rozpocznie trasę o godzinie 15 z przystanku Fabryczna Lop. Poranny kurs BIS zakończy trasę na przystanku Fabryczna Lop. Linia numer 16, korekty godzin odjazdów. Linia numer 16 jest wariantem linii numer 1 i ich trasa pokrywa się do ulicy Gronowskiej. Linia numer 17, korekty godzin odjazdów. Skierowanie autobusu na pętlę Rejtana w związku z likwidacją pętli Galeria Leszno.